Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, to jest gra Tomb Raider. Ja jestem Patryk, w internecie znany jako bardziej GRYOPM, więc dzisiaj nietypowo zaczniemy sobie nową serię, nie już audiobooki, a serię z gier fabularnych. Tomb Raider idzie na pierwszy rzut. Muszę Was ostrzec, w ogóle nagrywam to już w sumie trzeci raz, a w grę będę teraz czwarty raz zaczynał grać, więc no niestety. Jak widzicie, 2% przeszedłem, bo próbowałem nagrać to wcześniej, ale się coś zrypało po prostu. I uwaga, teraz jak puszczę, będzie dosyć głośno filmik startowy, intro. I ostrzegam was, ściszcie sobie trochę głośniki albo słuchawki, bo ja na samym początku, jak miałem to na fulla odpalone, to prawie ogłuchłem. No to co, zaczynamy? Zaczynamy. Łatwe, bo gram na padzie.
Pewien dróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie. W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
A ja już jestem. No, filmik był trochę głośniejszy niż sama gra. Nie dało się tego filmiku ściszyć. W grze po prostu. I to jest właśnie jeden minus tej gry. Ale no już jesteśmy, znaczy ja jeszcze nie steruję Larą, a tu jest taka scenka robiona na silniku gry już, bo wcześniej już był to, jeśli się nie mylę, to jest cinematic chyba? Tak. No i niestety nagrałem to drugi raz i teraz pewnie mi nie wyjdzie tak zajebiście jak wcześniej, ale z góry mówię, że do pewnego momentu wiem, co się dzieje w tej grze, więc No, nie będę zaskoczony niektórymi fragmentami gry. Choćby tym, co zaraz się stanie. Napisy początkowe, jak zwykle. Coś miałem problem z nagrywaniem, bo miałem ustawione miejsce na dysku, jakiś folder, którego już nie było i nagrywało się, ale nie zarchiwizowało się nagranie. Taki dziwny problem miałem. Ale ustawiłem sobie na pendrive'a i nagrywam na pendrive'ie. Ale jest pendrive jeszcze zimny jest, bo ten mój pendrive się tak nagrzewa, jak jest kopiowanie albo przenoszenie jakichś elementów z niego albo na niego, że szkoda gadać. Jak go wyciągnąłem z komputera, to był taki gorący, że szkoda gadać. Jakiś do dupy zrobiony pendrive po prostu. A że jest 32-gigowy, no to muszę się teraz rozhuśtać. Dawaj.
Muszę się wydostać.
Dawaj, dawaj.
Nie mogę tak umrzeć.
Dobra, teraz w tą stronę. Dawaj w tą stronę. No, Lara, dawaj.
Będzie bolało.
No, będzie, będzie. Jak sobie opalisz nogi, to nie dziwo to. O, już się udało. I się oczywiście taki bohater zawsze w takiej grze albo filmie musi nabić się na coś. Szkoda gadać. No, wyciągaj to. Gram na padzie, ale w niektórych momentach będę używał myszki. <laughs> To jest ciekawe. Ja z celowaniem na padzie jestem
O Boże. Nie. Nie, nie.
niezaprzyjaźniony niestety.
Co to za miejsce? O, pochodnia.
Tutaj jest jeszcze taki ziomek, który będzie nam przeszkadzał, ale zginie.
O nie. Pewnie to usłyszał. O cholera.
No, podpalaj to, podpalaj.
Muszę być ciszej.
O, babcia wróciła, to będzie trochę głośno przez chwilę.
Jak to pierdolnie zaraz. O, chwytaj się. Właź, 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 właź.
Puszczaj! Zostaw mnie!
W ciekawy sposób chcę pomóc.
Się nie zatrzymać.
Ja się nie zatrzymywać, iżesz. Jak sobie ręki nie opali w taki sposób.
No nie. Przypływ.
Dobra. Ja już tu wiem, o co chodzi.
Więcej ognia. Bogu dzięki.
To szybko pójdzie. Tu trzeba to podpalić.
Co to za maszyneria?
To podpalić. I to podpalić. Teraz idziemy tu, do góry. Pytamy się tego. <gasps> Zawczas. Zawczas, zawczas, zawczas. Dojebałem. Zawczas to zrobiłem. Dobra, jedno powinno wystarczyć.
Muszę się stąd wydostać.
No dawaj. Tu się zawali. No dawaj, dawaj, dawaj. Ale by się do dupy skoczyło. W ostatniej chwili korektę wziąłem.
Puszczaj, dranio!
No. Dawaj, dawaj, Lara. Teraz będzie trzeba triggery wciskać na zmianę. Dawaj, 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 dawaj. Bum. Dobra, no to idziemy.
Szalupa. Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu.
Biegnij, biegnij.
Powoli.
Kurde, nie mam kontroli nad nią. No. Ona cuduje. Nagle skręca w drugą stronę. No.
Proszę mną.
Turu, turu, tu, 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 tu. No, łap się, łap. Samolot.
No dobra.
Dam radę.
O, do góry, do góry. Oczywiście musi się wszystko rozdupcyć po kolei.
Dalej.
O, biegnij dalej. Już tu nie jest tak wąsko. No. Podwójny skok.
Rzeczy same.
Ale jebła.
Musieli tędy przechodzić. Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
Nic ciekawego tu nie ma. Myślałem, że coś ciekawego tu będzie. Oczywiście. Nabrzeżny las. Schroń się przed burzą. Tu, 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 tu. I nagle burza się pojawiła. Zabawne.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
Skąd ona patyki wzięła? Suche.
Ojej. Kamerę weźmie. I filmik odpali.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej Himiko mitycznej słonecznej królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai... Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie. Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam 30 lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
Porąbany doktorek. Se wymyślił. Jak można na statek powiedzieć łódka?
Nie mogę tak tu siedzieć. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Jest tu coś ciekawego?
O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz. Mogę użyć tego łuku.
O, strzały są. Do góry. No. Aha.
Dam radę.
No, chwytaj to. Aj. No. Kurde. No, udało się wreszcie. No, temu panu już się to nie przyda.
No zobaczmy, czy jeszcze działa.
A czemu miałby nie działać?
Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić. Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Najpierw tu pobiegniemy, bo tam jest jego skrzynka.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
O. No, wyskakuj, wyskakuj. O, jeszcze strzały są.
Ha, to jakiś pojemnik.
Dobra.
Kto to zostawił?
Do góry. Tu pobiegniemy. O, tam coś jest.
Opcje rozgrywki. Efekt dialogi podgłośnie. Jak była pauza w nagraniu. Jakoś była pauza. Tylko nie wiem, jak była pauza właśnie. 12 to był screenshot. Dobra, to na razie tu zakończę.